Cześć! Dzisiaj będzie denko pielęgnacyjne. Pokażę Wam kilka kosmetyków, które właśnie mi się skończyły. Pierwszym jest olejek do demakijażu na sucho z Origins. Lubicie pomarańcze? Jeżeli tak, to zakochacie się w tym zapachu. Tego olejku używam rano oraz na noc po demakijażu. Delikatnie nakładam na suchą twarz i przemywam wodą. Dobrze oczyszcza, nie zapycha. To jest mój ulubieniec, najchętniej do niego wracam. Niedawno skończył mi się również lekki krem na dzień z Origins. To taka formuła, z którą, powiem Wam, pierwszy raz się w ogóle spotykam. Kremożel. Bardzo delikatny, dlatego nadaje się pod makijaż. Używam tylko na dzień, ma obłędny cytrusowy zapach. A tutaj denko do mycia włosów, czyli szampon z Hebe, który kupiłam dosłownie na lotnisku, bo zapomniałam swojego i proszę, został ze mną już pół roku. Wegański, tani, dobrze doczyszcza skórę głowy, zapach mango i pietruszki. Przy moich gęstych włosach jest naprawdę wydajny. Pytacie mnie też czasem o pielęgnację skóry. Powiem Wam, że skórę pielęgnuję różnościami, ale Rituals mają takie perełki, do których chętnie wracam. Właśnie kończy mi się ta czerwona seria. To róża indyjska i olej migdałowy. Mamy tutaj żelową piankę do mycia ciała, balsam nawilżający oraz gruboziarnisty, fantastyczny peeling. Uważam, że ta seria jest jedną z lepszych z Rituals. Ciało jest nawilżone i aksamitne. Panowie, kosmetyki Rituals to również dobry pomysł na prezent dla kobiety. Denko widać też w tym balsamie z kolekcji limitowanej z olejem arganowym. Dla mnie to jest takie połączenie róży i owoców, jeśli chodzi o zapach. Balsam jest bardziej gęsty i bardzo trwały, również Rituals. I najlepsze zostawiłam na koniec mój ulubieniec, regularny balsam w sumie do ciała, sakura, mleko ryżowe i kwiat wiśni. Subtelny, kobiecy, dobry dla suchej skóry. I oto całe denko.